Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Co prawda dzisiaj nie ma Meister Dice List, ale jest odcinek specjalny właśnie S G S M, ponieważ dzisiaj świętujemy dość specyficzną rocznicę. Już wam mówię, dlaczego specyficzną, albowiem dzisiaj, dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, mija dwudzie-, dwadzieścia lat, równo dwadzieścia lat od premiery węgierskiej wersji teleturnieju Milionerzy. Dlaczego wspominam właśnie o węgierskiej wersji? Ano dlatego, że ze względu na właśnie na datę premiery, ponieważ mało jest teleturniejów, które debiutowały właśnie dwudziestego dziewiątego lutego, czyli w dzień, który za-, wypada raz na cztery lata w roku przestępnym. No a właśnie węgierscy milionerzy zadebiutowali dwudziestego dziewiątego lutego dwutysięcznego roku. dwadzieścia lat minęło. Jak z bicza strzelił. To są, to co teraz widzicie, to są wszystkie logotypy teleturnieju Milionerzy na Węgrzech. E, począwszy od pierwszego, który był wzorowany na logotypie holenderskim. To również jest taki odchył od normy. Zresztą taki logotyp był nie tylko na Węgrzech, czy w Holandii, czy w Niemczech, ale także w Portugalii. To jest taka ciekawostka. E, potem, e, powstało coś takiego, czyli ten logotyp taki bardziej charakterystyczny, ten bardziej taki, e, światowy, można by powiedzieć, e, międzynarodowy, standardowy. E, potem te pytajniki zmieniły kolor na złoty, obręcz z fioletowej stała się niebieską. To jest logo trzecie. A kolejne trzy logotypy to już są wariacje na temat tego logotypu. No i tak ten teleturniej był emitowany od roku dwutysięcznego do dwa tysiące, e, zdaje się, dziesiątego bez przerwy, potem w latach dwa tysiące dwunastym trzynaście i w roku dwa tysiące dziewiętnastym ponownie. No i na przestrzeni tych dwudziestu lat ostatnich e, nazbierało się trochę statystyk odnośnie tego teleturnieju. I dzisiaj właśnie ze względu na ten jubileusz będą liczby węgierskiej wersji milionerów. Takie statystyki, które charakteryzują, y, tą akurat wersję milionerów. E, no i dobrze, no i to chyba tyle technikaliów. Przechodzimy do samego sedna odcinka, czyli liczby dwudziestolecia węgierskich milionerów. Oto one. Na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat teleturniej Milionerzy na Węgrzech prowadziło pięciu prezenterów, w tym legendy takie jak István Vago oraz Gabor Gundel Takács. E, łącznie ten teleturniej był emitowany na trzech stacjach telewizyjnych: R T L Klub, R T L dwa i T V dwa. Ostatnio, ale to bardzo krótki, bardzo krótki epizod. Jest zaledwie dwumiesięczny.
I na przestrzeni tych dwudziestu lat powstało tysiąc dwieście osiem odcinków. Czyli Węgry są w klubie krajów, takich jak Niemcy, Włochy czy Polska, gdzie teleturniej Milionerzy ma ponad tysiąc odcinków. No i tak sobie myślę, czy by nie zrobić na ten temat odcinka od oddzielnego, ale no to, to jest melodia przyszłości. Dobrze, w każdym razie lecimy dalej. Na przestrzeni dwudziestu lat w tym teleturnieju używano siedmiu kół ratunkowych. Siedmiu kół ratunkowych, w tym mamy stary pack, czyli pół na pół, telefon do przyjaciela i pytanie do publiczności. No i jeszcze cztery inne, nie pamiętam teraz jakie. No ale dobrze, jak sobie przypomnę, to dodam to <laughs> w odcinku z serii Uzupełniam luki, albo w każdym razie siedem kół ratunkowych na przestrzeni dwudziestu lat. W ciągu tych dwudziestu lat mieliśmy trzy drabinki z trzema różnymi szczytami, z trzema różnymi głównymi nagrodami. Na początku to było dwadzieścia pięć milionów forintów, potem było czterdzieści milionów forintów, a ostatnio w roku dwa tysiące dziewiętnastym na T V dwa to było pięćdziesiąt milionów forintów. Szczegóły e, omówiłem w oddzielnych odcinkach Super Game Show Meister. E, no i cóż, no i na przestrzeni tych dwudziestu lat tylko i wyłącznie jedna osoba wygrała główną nagrodę. czterdzieści milionów forintów w roku dwa tysiące szóstym. E, padła ta nagroda i do tej pory więcej, więcej e, nie było e, wygranych. Jeśli chodzi o właśnie o y, ostatnie pytania, w sumie w węgierskiej wersji Milionerów padło sześć e, pytań o główną nagrodę. Tylko i wyłącznie sześć. Jedno zakończone sukcesem, ale za to nikt nie odpowiedział na takie pytanie źle. Zero złych odpowiedzi na ostatnie pytanie, chociaż tyle. No ale y, jeśli chodzi o y, zero wygraną, zero forintów, no to jest nieco gorzej, ponieważ e, na przestrzeni tych dwudziestu lat szesnaście osób, szesnastu zawodników odeszło ze studia z zerem. W tym jedna w ostatniej wersji na antenie T V dwa i to już w premierowym odcinku. No, to nie był dobry prognostyk dla tej najnowszej wersji na T V dwa, dlatego no cóż, po dwóch miesiącach ta wersja spadła. No i na liście, na tej grafice tą wersję z T V dwa reprezentuje ten logotyp. No właśnie. No i to wszystko na dzisiaj. Tak to wygląda, jeśli chodzi o dwudziestolecie węgierskich milionerów w liczbach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister i jeszcze przypomnienie, za tydzień normalnie Meister Dice List. Cześć!